Witamy wszystkich. Przed Wami program Najlepsze strzały. Dzisiejszą dziesiątkę otwiera czeski T-34-100 z niesamowitym strzałem na podstawie minimapy. Na dziewiątym miejscu IS-7 z pięknym strzałem. Wroga artyleria dziewiątego poziomu może i jest szybka, ale z pewnością nie szybsza od 130 mm pocisku IS-7. Kolejny strzał pokazuje nam, do czego zdolny jest artylerzysta, kiedy się rozzłości. Jeden strzał i dwóch przeciwników do garażu. Następny jest obiekt 261, który słynie z celności. O ile rzecz jasna terminu tego można użyć wobec artylerii. Spudłował w T-49, za to idealnie trafił w AMX 13 75. IS-7 ponownie na pierwszej linii frontu, jednak tym razem odległość od przeciwnika nie jest mała, prawie 500 metrów. Jak ten pocisk tam doleciał? Niesamowite szczęście, czy może mistrzostwo gracza? Spójrzcie tylko na ten strzał. Po czymś takim długo można się śmiać. Po co IS-3 strzelał w wieżę Lywę? Myślał, że tam pancerz jest cieńszy, czy też policzył, jak trafić w E-25? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Kolejny strzał zachwyca tym, że obiektowi 263 w ogóle udało się znaleźć tę szczelinę. Okienko jest wielkości pięści, a on nie tylko trafił, ale i unicestwił E 100. Niesamowite! Przed nami trzy najlepsze strzały. Na początek M41 HMC. Trafił wroga przez tak małą szczelinę pomiędzy domami, że nawet celne czołgi średnie 10. poziomu mogłyby pozazdrościć. Kolejny strzał udowadnia, że trzech pasków na lufie za darmo się nie dostaje. Czasami do zwycięstwa potrzeba gimnastyki artystycznej.
A oto pierwsze miejsce, na którym znalazł się jak na wzgórzu w Himmelsdorfie japoński czołg O-Ho. Pragnienie dobicia ostatniego przeciwnika było tak ogromne, że nawet domy i brak bezpośredniego kontaktu wzrokowego nie były przeszkodą. Oglądaliście program Najlepsze strzały. Subskrybujcie kanał, dawajcie lajki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!